Cześć, z tej strony Przemek Kiemczuk z serwisu trening biegacza kropka p l. Zapraszam Cię na dość nietypową prezentację możliwości Epixa drugiego Sapphire Titanium Pro z kopertą pięćdziesiąt jeden milimetrów. Rzeczony Epix to tak naprawdę brat bliźniak niewiele starszego Fenixa siódmego. Taka sama wielkość koperty, ten sam dobrze zaprojektowany układ przycisków i tak samo duży ekran. Ten ma sześćdziesiąt pięć tysięcy kolorów, bardzo głębokie nasycenie barw, dzięki czemu czerwony nareszcie jest czerwony, a poprawiony kontrast pozwala odczytać wskazania nawet podczas bardzo słonecznej pogody. No i jest dotykowy, co widać na załączonym obrazku. Kolorowy ekran może i nie ma takiego znaczenia w korzystaniu na co dzień, jednak jest bardzo pomocny podczas nawigowania. Tak, to jeden z nielicznych momentów, kiedy faktycznie widać przewagę tego ekranu nad zwykłym używanym w Fenixach siedem. Głębia i znacznie większy zakres tonalny zdecydowanie lepiej oddają ukształtowanie terenu, dzięki czemu po jednym rzucie okiem na ekran wiesz, czy teraz będzie mocno w górę, czy czeka cię dzida w dół. No ale wróćmy do sedna naszego filmu. Chcę Ci pokazać kilka wbudowanych funkcjonalności, które bardzo ułatwiają interpretację odpowiedzi organizmu na trening. Zacznijmy od dane zdrowia. Uruchamiasz go jak każdy trening typu bieganie czy rower. Trzeba go sobie dodać z wielu dostępnych form treningowych do ulubionych i uruchamiać każdego dnia, najlepiej o poranku. Pomiar trwa dwie minuty i nie będę Ci teraz pokazy-, pokazywać całości procesu, rzuć tylko okiem na wyniki, które są wyświetlane po pomiarze. Kolejny widget, status zmienności tętna, popularnie nazywany H R V. Schowane mam to w katalogu Health. Możesz grupować sobie poszczególne widgety na wygodne w użyciu katalogi, zmieniać im nazwy i wrzucać tam monitory, które z Twojego punktu widzenia wydają się najbardziej potrzebne. H R V jest to czas, jaki mija pomiędzy dwoma uderzeniami serca. Mierzony jest on w trakcie snu, a jego miarą są milisekundy. Można powiedzieć, że status zmienności tętna to system taki wczesnego ostrzegania. To dzięki niemu najszybciej się dowiesz, że trenujesz za mocno i organizm nie daje rady z regeneracją. Wszelkiego rodzaju infekcje, zapalenia, które jeszcze nie mają swojego odzwierciedlenia w naszej fizjonomii w postaci, w postaci kataru czy gorączki, zegarek pokazuje od razu po minionej nocy.
Ale przejdźmy do kolejnego dodatku. Gotowość treningowa to idealne narzędzie do oceniania Twojej aktualnej zdolności do podjęcia treningu. Na jego stan wpływa kilka mierzonych parametrów, jak sen, czas regeneracji, obciążenie treningowe, stres oraz status zmienności tętna. Kolejny parametr, wynik snu. Przyznam szczerze, korzystam z tego codziennie. Widzę swój obecny body battery, następnie sen. Tutaj oprócz podstawowych danych związanych z wynikiem snu danej nocy oraz oceną jego jakości, porą zaśnięcia i pobudki, znajdziesz również dane dotyczące faz snu, czyli ile miałeś snu głębokiego, płytkiego, fazy R E M, a nawet przez jaki czas byłeś obudzony. Pomocny jest również widok tygodniowy, bo z niego od razu wyciągamy wnioski i wiemy, że wypite dwa trzy drinki wieczorem rzutują mocno na jego jakość. Oczywiście nie zalecam, aczkolwiek każdy gdzieś doświadcza takiej sytuacji. Kolejny widget, tętno, to bardzo przydatny widget, którego używam do określania, czy przypadkiem nie przesadzam z treningiem. Pomiar odbywa się przez całą dobę i zajrzenie rano, zaraz po obudzeniu mówi mi, oho, jest dobrze lub zwolnij. Sprawdzam to na podstawie tego, co wiem o moim organizmie. Przykładowo, wiem, że moje tętno minimalne wynosi trzydzieści osiem uderzeń na minutę i w nocy faktycznie wykonany pomiar pokazuje mi taki parametr, więc jest dobrze. Ale gdy zmierzony w nocy pomiar wskazuje pięć do ośmiu oczek więcej, to już wiem, że coś jest nie halo. W tym widgecie możesz też sprawdzać historię, po prostu przesuwając ekran w prawo lub lewo i badać wyniki tętna z całej nocy. Stan wytrenowania. Pod tym sformułowaniem chowa się kilka parametrów, które na ten stan wytrenowania ma faktycznie wpływ. Już pierwszy ekran tego widgetu pokazuje nam trzy parametry. Pułap tlenowy, H R V, o którym mówiłem chwilę wcześniej, oraz krótkoterminowe obciążenie. Stan wytrenowania to wypadkowa kilku takich czynników. Garmin dla łatwiejszego zrozumienia, czy idziemy w dobrym kierunku, do stanu wytrenowania przypisał wartości, które jednoznacznie mówią biegaczowi, czy idzie w dobrym kierunku.
I tu mam na myśli właściwość ponad siły, szczytowe, efektywne, utrzymanie, regeneracja, zmęczenie, bezproduktywne lub roztrenowanie. Ja przerobiłem je wszystkie, byłem w każdej z wymienionych stanów, w zależności od tego, jakie było moje nastawienie do trenowania. Wspomniałem, że na stan wytrenowania wpływa kilka czynników. Są to między innymi krótkoterminowe obciążenie, które pokazuje, czy trenujesz w optymalnym zakresie, aby utrzymać lub poprawić swoją kondycję. To widget, który w ostatnich miesiącach został lekko rozbudowany, zyskał dwa dodatkowe ekrany, ale najważniejszym z nich jest wskaźnik obciążenia krótkoterminowego do długoterminowego. Idealnie jest, jak mieścisz się w tym zielonym przedziale. Jakbym obrazowo miał Ci opisać, wskaźnik obciążenia spada, gdy stosunek treningów w danym tygodniu jest zdecydowanie niższy niż z okresu trzech czterech minionych tygodni. Na tej samej zasadzie rośnie. Gdy średnią z minionych tygodni miałeś powiedzmy czterdzieści kilometrów, a w bieżącym tygodniu zrobisz ich pięćdziesiąt, wskaźnik obciążenia zacznie ładnie rosnąć. Oczywiście w tym przypadku liczy się nie tylko ilość kilometrów, ale ich jakość. Nie zawsze biegamy całkiem wolno i nie zawsze na maksa. Kolejny parametr mający duży wpływ na stan wytrenowania to charakter obciążenia. Generalnie w uproszczeniu można powiedzieć, że trening biegowy sprowadza się do trzech rodzajów treningów. Beztlenowych, tym odpowiada najwyższe piętro, intensywnych aerobowych, środkowe piętro oraz spokojnych aerobowych. Ciągle w trakcie biegania obracasz się wokół tych trzech rodzajów intensywności i mistrzowską sztuką jest to, aby poukładać to w ten sposób, aby niczego nie było za mało. Tu naturalnie w grę wchodzi również specyfika treningu, bo inaczej trenujemy do maratonu, a inaczej do biegu na pięć kilometrów i ten stosunek kilometrów wolnych i szybkich będzie zupełnie inny. Kolejne widgety już tylko wymienię. Są to pułap tlenowy, który za pomocą jednej liczby pokazuje nam, czy nasza wydolność wzrasta. Status zmienności tętna już omówiłem wcześniej i na koniec zostaje regeneracja i aklimatyzacja cieplna. Regeneracja to nic innego jak poziom wypoczęcia po bieganiu. Garmin sam Ci sugeruje, ile godzin lub dni potrzebujesz po poszczególnych jednostkach treningowych, a aklimatyzacja cieplna to nic innego jak przyzwyczajenie do biegania w wysokich temperaturach. Ten wskaźnik widoczny jest jednak tylko latem.
Oczywiście pod stan wytrenowania moglibyśmy również sobie podpiąć widget gotowości treningowych, który w ładnej formie graficznej pokazuje, czy już jesteś na tyle wypoczęty, aby wykonać kolejny trening, ale też z drugiej strony nie traktuj tych wszystkich wskaźników jak nieomylnego guru, bo wielokrotnie miałem, że gotowość treningowa wskazywała dziewięćdziesiąt, a na treningu przeżywałem padaczkę, a bywało i tak, że gotowość była piętnaście, a latałem jak natchniony. Zdrowy rozsądek i pamięć o tym, że zegarek jest dodatkiem do treningu, a nie jego najważniejszym elementem. Przejdźmy już na koniec do nowości w oprogramowaniu, które weszły wraz z nowym Epixem. Pierwszy z nich ocena formy na podbiegach. To parametr, który szczególnie docenią osoby przygotowujące się do ultra w górach i wszelkiej maści biegów górskich. Parametr ten zlicza ilość pokonanych metrów przewyższeń z okresu czterech tygodni, rzuca to na bardzo czytelny wskaźnik i jednoznacznie mówi, gdzie obecnie jesteś. Ja mam status wytrenowany, pode mną jest tylko status pretendent i początkujący, a nade mną wprawny, ekspert i elita. Możesz uzyskać maksymalny wskaźnik sto, ja mam w chwili obecnej pięćdziesiąt osiem. Ocena formy na podbiegach rozbija się dodatkowo na wytrzymałość na podbiegach oraz siłę na podbiegach. Nie do końca wiem, jak to jest mierzone, ale z pewnością można tego użyć, aby pracować nad głównym wskaźnikiem. Druga z nowości to ocena wytrzymałości. W uproszczeniu mówiąc, pokazuje on, jak rośnie Twoja wytrzymałość. Ponownie, za każdą aktywność zdobywasz swego rodzaju punkty, które przeliczane są na punkty wytrzymałości. Startujesz od jedynki, celem jest przekroczenie ośmiu tysięcy czterystu punktów. Ja w chwili obecnej mam sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt siedem punktów, co daje mi sam środek klasyfikacji z wynikiem dobre wytrenowanie. Poniżej są wytrenowany, średnio zaawansowany i początkujący, a powyżej ekspert, doskonały i elita. Dla osób, które kochają grywalizację, może to być naprawdę solidny czynnik motywacyjny, który będzie ich codziennie popychać w kierunku poprawiania swoich wyników. I już tak na sam koniec popatrz na menu szybkiego dostępu. Uruchamiamy je poprzez przytrzymanie lewego górnego przycisku. Mamy tu następujące opcje. Wyłączenie ekranu dotykowego, włączenie, wyłączenie trybu snu. Wprawdzie ten włącza się sam według predefiniowanych ustawień użytkownika, ale możesz mieć w zwyczaju robić power napy, wtedy ten tryb Ci się przyda.
Włączenie, wyłączenie wyświetlacza ma to duże znaczenie w kontekście oszczędzania baterii, zwłaszcza w Epixach. Czasomierze, alarmy, stoper, światło stroboskopowe. Możesz go użyć po zmroku dla bezpieczeństwa. Masz możliwość włączania kilku trybów, włącznie z odwzorowaniem własnego tętna. Wyłączenie zegarka, włączenie trybu oszczędzania baterii, sterowanie muzyką, na przykład Spotify, portfel, karty płatnicze i płacenie zbliżeniowe, ponownie zegary, zapisz pozycję, znajdź mój telefon, nie przeszkadzać i na końcu latarka. Na początku, gdy usłyszałem, że Garmin ma zamiar wprowadzić do zegarów latarkę, do zegarków latarkę, to lekko mnie to rozbawiło. Teraz jednak nie wyobrażam sobie zegarka bez tej funkcjonalności. Nie mam dnia, aby z niej nie skorzystać. Dwa kliknięcia lewego górnego przycisku i staje się jasność. Latarka może świecić na czerwono lub masz możliwość ustawienia jej czterech poziomów natężenia światła. No i to w sumie tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za poświęcony czas i obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że okazał się dla Ciebie przydatny. Zostaw komentarz, która funkcja podoba Ci się najbardziej oraz zasubskrybuj nasz kanał. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na biegowych ścieżkach.